Dzisiaj rzeczywiście obchodzi Polski Związek Hodowców Gołębi 70. rocznicę zawiązania związku na terenie ziemi puckiej. I dzisiaj z tej okazji odbywa się bal w Żeliszczewie. Ta liczba 80 hodowców gołębi no jest pokaźna. Jest to pasja od lat kultywowana i to jest pasja, którą żyją ci, którzy te gołębie hodują.
Nigdzie nie znajdziesz, bo takich już nie ma. Nigdzie nie znajdziesz takiego pięknego, zdolnego jak ja. Nigdzie nie znajdziesz, bo takich już nie ma. Jakiego zawsze jedyny egzemplarz to ja. Nigdzie nie znajdziesz, bo takich już nie ma.
Wypuszczanie gołębi na dożynkach kiedyś zapoczątkowała w latach 90. i inicjatorem też był tego Kazik Radke, który zginął w katastrofie w 2006 roku. I od tamtego momentu wypuszczamy gołębie na dożynkach. Myślę, że jest to fajny taki symbol gołębi. Jest to pokojowy symbol, który właśnie pokazuje nam, że warto współpracować, że warto się tym cieszyć.
W domu rzeczywiście mieliśmy gołębie, zajmowaliśmy się tym. Moje życie zostało po tych latach dziecięcych pokierowane w inną stronę, w inny świat, gdzie nie było tych możliwości, ale mam wielki sentyment do tych ludzi, którzy zajmują się tą pasją, urozmaicają nasze różne imprezy, dożynki, święto ludowe. Zawsze w Piaśnicy podczas obchodzenia Dni Piaśnickich są wypuszczane setki gołębi, które są symbolem pokoju. Wielkie gratulacje za tą pasję i dziękuję wszystkim hodowcom gołębi, że są i że są dzisiaj z nami.
Do zakochania jeden krok, nie tylko nic więcej. Do zakochania jeden krok, trzeba go zrobić jak najprędzej. No pewnie. Dopóki się zapala wzrok, dopóki się splatają ręce, dopóki kusi nocy mrok. Do zakochania jeden krok, do zakochania jeden krok.